Mieć rybę, zjem rybę, ale jak dostanę wędkę, to ja mogę sobie tych ryb nałowić i my chcemy dać tym osobom wędkę.
W myśl tego powiedzenia rozpoczęła się dziś działalność Centrum Wsparcia i Integracji Krok do Pracy przy ulicy Towarowej w Poznaniu. Pomysłodawcą idei tego miejsca jest Fundacja Innowacja i Wiedza.
Centrum Integracji i Wsparcia w Poznaniu odpowiada na potrzeby lokalnego społeczeństwa, osób, migrantów, które ucierpiały w wyniku tak naprawdę drugiej fazy wojny.
Partnerem w organizacji Centrum Wsparcia i Integracji jest tak zwany Międzynarodowy Komitet Ratunkowy. To organizacja oferująca doraźną oraz długofalową pomoc uchodźcom, założona w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku z inicjatywy Alberta Einsteina.
Here in Poland, we opened our programming uh, after the start of the war last year in February.
W Polsce rozpoczęliśmy swoją działalność po rozpoczęciu wojny w Ukrainie.
Uh, and we provide a range of different services trying to help refugees survive and integrate here in Poland uh, until it's safe for them to return.
Zapewniamy zróżnicowaną pomoc uchodźcom, między innymi integrację i możliwość przetrwania tego trudnego dla nich czasu.
Teraz e, kilka słów o usługach.
Wsparcie tłumacza, pomoc prawna, targi pracy dla obcokrajowców, a to tylko kilka z wielu bezpłatnych usług, które oferuje Krok do Pracy.
Są panie, które miały działalność gospodarczą na, Ukra- gospodarczą na Ukrainie i chcą też tutaj otworzyć, ale niestety musiały wszystko tam zostawić, więc e, tę sferę też będziemy tutaj wspierać.
Mimo zróżnicowanej oferty, dołączenie do projektu jest bardzo proste.
Pierwszym takim elementem jest wypełnienie ankiety. Nie ma znaczenia dla nas, czy przyjdzie u nas wypełni, czy w zaciszu domowym, czy gdzieś w jakimś urzędzie się dowie i też tam e, wypełni tą ankietę. My wtedy kontaktujemy się telefonicznie i umawiamy na spotkanie.
A poza usługami w samym centrum, założyciele chcą wyjść o krok dalej.
Będziemy realizować we współpracy z naszym partnerem I R C wydarzenia lokalne, lokalne targi pracy, ale też spotkania eksperckie, spotkania eksperckie z pracodawcami.
Pełną ofertę Centrum Wsparcia i Integracji można znaleźć na stronie krok do pracy kropka org. Damian Wełna, Puls Dnia.